Witajcie na kanale Testy i Recenzje. W tym odcinku przedstawię Wam monitor firmy A O C trzydziestodwucalowy C Q trzydzieści dwa G S E i podstawowe parametry. Rozmiar trzydzieści jeden i pół cala, rozdzielczość ekranu dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści pikseli, odświeżanie sto sześćdziesiąt pięć herców. Czas reakcji matrycy to jedna milisekunda, zakrzywienie tysiąc pięćset R. Stosowane technologie to FreeSync Premium V R R, Flicker Free, Low Blue Light, głośniki dwa razy pięć watów. Jasność maksymalna dwieście pięćdziesiąt nitów. I dostępne, e, złącza dwa razy H D M I dwa zero, jedno wejście DisplayPort w standardzie jeden dwa, wyjście słuchawkowe trzy i pół milimetra mini jack i gniazdo zasilania. Monitor wyposażony jest w panel V A, czyli czerń ma być dość dobra. Już na samym starcie zauważyłem no, takie dość wyraźne podświetlanie. Gdy ekran był czarny, to podświetlanie nierównomierne po rogach, lewym górnym, prawym, e, i trochę mniejsze z prawej strony. Natomiast w Windowsie czy w grach nie będzie to zauważalne zbytnio. Posiada płynną regulację odchylenia. Cieniutkie, około centymetrowe ramki. Tu jest, no, tu jest centymetr. Tak samo jak w innych monitorach, które testowałem firmy A O C. E, na dole mamy przyciski menu. Trochę to jest uciążliwe, że te przyciski są w postaci takich, e, może nie wystających, tylko takich nacięć w obudowie. No i standardowy układ menu, tak jak w poprzednim, którym testowałem. Profile gracza, tryb low blue, z takich innych opcji to jest Adaptive G-Sync włączone. Licznik klatek możemy sobie też włączyć. E, tu zrobimy sobie na razie tryb gry wyłączymy. E, ustawienia O S D to nas nie interesują. Wzmocnienie obrazu, czyli jasna jakaś ramka. Tego też nie będziemy sobie tutaj kombinować. Ustawienia kolorów. Temperaturę barwową może ustawimy, bo ja to lubię sobie po swojemu. H D R Mode to jest taki sztuczny, naciągany H D R. Lepiej chyba go nie będę kombinował, chociaż zobaczymy później. Kable możemy sobie tutaj spiąć i poprowadzić, no, jakoś ukryć je, tak? Nie do końca, no bo to tutaj jednak przechodzi, ale zawsze daje, zawsze coś. Naprawdę bardzo zgrabny. Z tyłu zajmuje, e, nie odstaje bardzo. I teraz w zależności pod jakim kątem siedzimy, ale widać to podświetlenie. E, lewy górny róg, prawy i trochę tu, czyli tu, tu. No w nocy, jak będzie zupełna noc, na pewno to będzie widoczne przy wczytywaniu gier.
Zakrzywienie już nie robi na mnie wrażenia. Yy, wcześniejszy monitor A O C, który testowałem, miał też podobne, tysiąc pięćset. Yy, także zdołałem się przyzwyczaić do tego. Teraz tak na szybko odpalimy kilka gierek, żeby zobaczyć, jak wygląda płynność animacji, no, w grze. Yy, ponadto zauważyłem, jak mieliśmy włączoną funkcję Adaptive Sync, wtedy nie było ani stu dwudziestu, ani stu sześćdziesięciu pięciu herców, tylko ilość chyba dopasowana do możliwości karty graficznej.
A teraz podepniemy do niego konsolę PlayStation cztery Pro i zobaczymy, jaki obraz generuje. Jest obraz, dźwięk też jest, co słychać. No i dobra, zobaczymy, jakie ustawienia. Dźwięk i ekran i ustawienia wyjścia wideo i mamy oczywiście H D R wyłączony, bo to nic nie daje. Możemy włączyć automatyczne, ale nie obsługuje, tak jak piszę. Um, wyjście funkcji Deep Color, wyświetlanie więcej odcieni. Automatyczne, ale nie obsługuje. Super samplingu, tryb super samplingu, czyli e, pozwala poprawić jakość obrazu na niektórych grach na monitorze dwa K lub niższej, czyli tutaj tak, można by to włączyć. Efekt zależy od gry. Włączymy ten tryb. Informacja o wyjściu, czyli no zobaczcie, rozdzielczość Full H D. Nie obsługuje P S cztery rozdzielczości dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści, niestety. H D C P jeden cztery, no, bo to jest po H D M I. Dobra, odpalimy jakieś gierki, zobaczymy, czy do, to się da na tym grać. Na konsoli P S cztery. Pokażę Wam kolory, jakie preferują, e, presety trybów gry.
Tryb F P S, tryb R T S, tryb wyścigi. Gracz jeden to już są definiowane dowolnie. E, no, możecie sami to porównać. Najlepiej wygląda tryb gry wyłączony.
E, gram z odległości ponad metr, e, i jest obraz dość przyjemny. No szkoda, że tutaj nie wykryło jako rozdzielczości cztery K, mm, bo przydałaby się ta ostrość. Niestety, jest to ciągle w Full H D, natomiast w tym monitorze obok, który ma rozdzielczość dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc dziewięćset dwadzieścia, no jakimś cudem, czy to P S cztery, czy Xbox One X działa w cztery K. Teraz, y, zmieniłem opcje graficzne na jakość, nie na wydajność. Powinno być trochę lepiej.
Generalnie jeśli chodzi o ostrość, nie widzę różnicy. Generalnie jeśli chodzi o ostrość, to ja nie widzę różnicy. Nie jest źle. Można sobie grać. Zakrzywienie tysiąc pięćset R jest takie dość, dość spokojne. Nie miałem jeszcze monitora z tysiąc osiemset R, także nie mam nawet no, porównania. Ale naprawdę no, nie, nie psuje, czy to przeglądanie zdjęć, czy pracę na tym, yy, na tym monitorze, to zakrzywienie nie powoduje jakichś, no, przynajmniej u mnie problemów.
A teraz odpaliliśmy Forza Horizon i zobaczcie, rozgrywka na komputerze oczywiście i rozgrywka o wiele, wiele płynniejsza, sto dwadzieścia herców. No czasem jest to sto sześćdziesiąt pięć. Kąty widzenia też są niczego sobie, zobaczcie sami.
Teraz widać podświetlenie matrycy I P S po prawej i po lewej V A. Teraz jest wyłączona. Zaraz Wam powiem, kiedy będzie włączona. Teraz włączona jest. V A po lewej, I P S po prawej. Widać, że bardziej, no, czerń jest czerniejsza, chociaż plamy są. Prawy dolny róg, lewy był i trochę z prawej góry. Jedną z wad jest to, że ciężko mi było dostroić przynajmniej podobne kolory, żeby na obu... Jedną z wad jest to, że bardzo trudno jest dostosować kolory do monitora, który jest po prawej stronie z matrycą I P S, L G z matrycą I P S. Naprawdę jest to dość spora różnica. Przy przeglądaniu zdjęć jest to bardzo widoczne, natomiast przy graniu w, w gry nie. No niestety jest różnica znacząca. Kolejną wadą, jaką zauważyłem, to jest to, że obraz, przynajmniej w Windowsie, obraz, ale tylko w Windowsie nie jest zbyt ostry. Na L G-ku, tym tutaj, wszystko świetnie ost- wygląda i no jest naprawdę rzeczywiście ostry ten ekran, ten czcionki, yy, czy to przy przeglądaniu zdjęć. A chcę zauważyć, że zdjęcia są powiedzmy w rozdzielczości osiem tysięcy pikseli. Wiadomo, ten ekran tutaj po tej stronie trzydzieści dwa cale. Yy, rozdzielczość dwa tysiące pięćset na tysiąc czterysta czterdzieści. No ale naprawdę ostrość gdzieś poszła. W grach jest to niezauważalne, nie przeszkadza w niczym.
Natomiast przy przeglądaniu zdjęć czy stron internetowych, gdzie czcionka no, już powinna być bardziej wyostrzona, niestety trochę jest to uciążliwe i szkoda, że w, w, no, w ustawieniach monitorach nie ma tej funkcji wyostrzenie czy ostrość. I to nie jest kwestia ustawienia kontrastu e, czy jasności. Teraz przybliżenie, zoom na ekran, na ekran monitora L G z I P S-em. Naprawdę kontury, no wyrazistość, tak? Jeszcze zrobimy zoom. Lekki, bo większy już nie mogę. No i teraz ta, ten sam fragment strony na monitorze trzydziestodwucalowym A O C. Takie złudzenie. Wiadomo, że siedzę przy tej samej odległości. Monitor jest większy, trzydzieści dwa cale, a nie dwadzieścia dziewięć jak ten po prawej. E, czyli wszystko się no, powiększa. To może to jest normalne. <laughs> Nie miałem takiego monitora trzydzieści dwa cale, także no, dajcie, yy, odpowiedzcie na pytanko, dlaczego tak jest. Czy to jest normalna sprawa?
Cena tego monitora na miesiąc kwiecień dwa tysiące dwudziesty trzeci to około tysiąc trzysta złotych. Nie jest to mało, musicie dobrze sobie to przekalkulować, czy monitor będziecie używać tylko do gier, czy do pracy w Windowsie. Na pewno w grach, tak jak mówiłem, fajnie to wygląda, kolory są nasycone. Bardzo płynna rozgrywka przy stu dwudziestu lub stu sześćdziesięciu pięciu hercach natywnie. sto sześćdziesiąt pięć herców będzie tylko obsługiwane, gdy podłączymy przez złącze DisplayPort. Także jak się podobała ta recenzja, to dajcie łapkę w górę, skomentujcie i subskrybujcie.